A, dobra, słychać. <laughs> On już jest bez koszulki. Zresztą on cały czas jest bez koszulki, z tego co pamiętam o tym filmie.
Pattering going on. Forget it. She may need her toes someday.
<laughs>
Let's face it. I am
She may need her toes one day. For what, Jacob? For what?
hotter than you. Get your hand off me.
Keep your hands off her.
Don't fight.
Don't fight, boys. Stop fighting over me.
You get sick, it's on you.
Guys, stop it. <laughs> O Boże, jaka zbolała mina. No. Okej, ale nie mógł się ubrać do tej jednej rzeczy. Ja rozumiem, że on non-stop lata bez koszulki. It's his thing. That's fine. Ale nie mógł ten jeden raz dla Edwarda założyć koszulki, zanim zacznie się tulić z Bellą. Chociaż I guess to po to, żeby lepiej przekazywać temperaturę. <laughs>
Wow, you're freezing, Bella. Relax.
Przez chwilę miałam powiedzieć, że ona mogła się w sumie tak też nie wtulać w jego klatę, tylko kulturalnie położyć się tyłem. Potem sobie uświadomiłam, that's worse. Actually, to nie polepsza sytuacji. Właśnie, Roch pisze, jej się też za bardzo to podoba, za szybko go obejmuje, <laughs> też byłbym zazdrosny. Roch, nie rozumiesz, jej jest po prostu bardzo zimno. Give her a break.
You'll warm up soon. Faster if you took your clothes off.
Jake.
Survival 101.
On jest bezczelny. Czemu jako wilkołak on goli klatę? That's a valid question. Jak widzę w głowie wilkołaki, nie zdarza mi się to często oczywiście, to też widzę ich jako ludzi z owłosioną klatą. Jest tylko też taka kwestia, że on ma być Native American. Właśnie, ktoś napisał na czacie. A wydaje mi się, że Native Americans mają generalnie mniej owłosione ciała, ale może bredzę. Jeśli bredzę, to mi powiedzcie. Roch pisze, w uniwersum Kaktent ja byłbym Jacobem, więc I'm good. Skąd ta pewność, Roch? Jakby that's just wishful thinking. Ja byłabym Bellą, oczywiście, bo jestem kobietą.
<laughs> Von Rhiannon by była namiotem. That's okay too, I guess. <laughs> W uniwersum Cucked byłbym namiotem, ale tym namiotem, w którym śpią, czy tym namiotem Jacoba?
At least attempt to control your thoughts. I really get under that ice cold skin of yours, don't I? What?
Edward, jakie myśli? Powiedz nam konkretnie, jakie to myśli.
Doubting her feelings for you. Nice. So picking through my brain's okay. But letting me into yours, forget it.
To jest właściwie valid point. Bardzo mądrze mu Jacob powiedział. Ty sobie łazisz po moim mózgu, a jak ja cię o coś pytam na temat twoich uczuć, to mi nie odpowiadasz. Właściwie to brzmi jak kłótnia dwóch chłopaków, to be honest. Próbuję podbić w OBS-ie głośność, ale już się bardziej nie da. Chyba. Nie znam się. To ja wam już mówię, co oni mówią. No, Edward do niego powiedział, że mógłbyś przynajmniej spróbować kontrolować swoje myśli, a Jacob do niego powiedział, że to może, ale o co ci chodzi? Czy się boisz o to, że, czy boisz, czy jesteś niepewny uczuć Belli do siebie? Na co Edward mu w ogóle nie odpowiedział. I Jacob mu mówi, no super, ty możesz sobie grzebać w moich myślach, ale podzielić się swoimi ze mną, to już jakoś się tak nie śpieszysz. I to jest bardzo valid.
Look, I know she's in love with you. Okay. But she's in love with me too.
<laughs> Mąż mi pisze, podgłośnij Zmierzch. To może mi powiedz, jak mam podgłośnić Zmierzch? <laughs> Poza tym, co ty Zmierzchu nie widziałeś? Dobrze wiesz, co tam się działo. <laughs> Tomek po prostu musi wiedzieć, co dalej.
She just won't admit it to herself.
Dobra, to słuchajcie, ściszam siebie. I teraz możecie sobie wszyscy przygłosić i będziecie słyszeć dobrze. Dobra? Jest git? Tylko odgłos seks, seks będzie nadal bardzo głośno. Przygotujcie się na to.
Dobra, lecimy.
I can't tell if you're right.
Then let me ask you something. If she chooses me,
She won't.
if she did, would you try to kill me?
That's an intriguing idea. But no. I couldn't hurt her like that.
So you'd just turn her into a blood-sucking demon like you.
O.
I don't want that. I never
Okej, nadążacie? Nadążacie, co się dzieje? Bo Jacob go zapytał, czy gdyby Bella wybrała mnie, to czy byś mnie zabił? A <laughs> o, oni coś mają do siebie, oni totalnie lecą na siebie. I Edward mu odpowiada, że nie, bo nie mógłby zranić Belli w ten sposób. <laughs> Lucja 093 pisze, totalnie udawałabym, że śpię, gdyby taka konwersacja o mnie miała miejsce. <laughs> Bella totalnie udaje, że śpi.
wanted that.
So stop her.
I tried. I left.
But you gave up too quickly. If you'd stayed away another 6 months, I could have made her happy. Trust me. You have
Jacob twierdzi, gdybyś trzymał się z daleka, przynajmniej przez 6 miesięcy, to ja mógłbym uczynić Bellę szczęśliwą. Jacob, mój drogi, czy nie uważasz, że głównym clue tutaj, głównym clue problemu jest to, że nie da się utrzymać Belli i Edwarda z daleka od siebie przez 6 miesięcy, okej? Próbowali i ona się prawie zabiła.
to consider that I might be better for her than you are.
I have considered that. I know you can protect her, but you can give her a life, a human life. That's all I want for her.
Okej, chłopaki się zgodzili, że Jacob jest lepszy dla Belli, ale dobrze wiemy, że ten bardziej dramatyczny i tragiczny wybór jest tym właściwym.
But I'm not going to force her into anything ever again. The last time I tried, it almost killed us both.
Yeah, that I remember.
Edward przypomniał, że ostatnim razem, kiedy próbował wymusić zerwanie na Belli, to oboje prawie zginęli.
When you thought she was gone, that you'd lost her, how did you cope?
There are no words. But I wouldn't wish it on anyone, Jacob.
O, oni coraz bardziej bondują we wspólnej miłości do niej. <laughs> To jest coś, co może się przydarzyć tylko w wyobraźni pisarki fanfika. <laughs> Jakby, że dwóch chłopów znajdzie common ground na tym poziomie, że kochają tę samą laskę. Edward, I guess mamy coś wspólnego ze sobą, jakby zostajmy kumplami.
This might sound odd, but I'm glad you're here.
Meaning,
Do tego stopnia, że on powiedział I'm glad you're here. I'm glad you're here. Że dosłownie teraz przytulasz moją dziewczynę przede mną, bo inaczej ona umrze. I'm glad you're here. I guess, inaczej ona umrze. Roch, przestań trollować. Aha, czyli związki poli nie istnieją. <laughs> Zgadza się. Zmierzch to doskonała, zdrowa reprezentacja tego, jak może wyglądać związek poli. Absolutnie. To wszystko jest jeszcze lepsze, pisze Lucja, kiedy przypomnisz sobie, że to jest rozmowa między przyszłym teściem i zięciem. I do tego też zmierzałam, że ta scena robi się dużo mniej śmieszna i dużo mniej hot, kiedy sobie przypomnimy, że Jacob dokładnie w tym momencie w ogóle nie kocha się w Belli. On po prostu mu się tak wydaje, bo on kocha się w jednym z jajeczek, który obecnie Bella nosi w sobie, który kiedyś zostanie jego dziewczyną. <laughs>
as much as I'd love to kill you, I'm glad she's warm.
If we weren't natural enemies, and you weren't trying to steal my reason for existing, I might actually like you.
O Jezu, oni naprawdę się zbondowali. <laughs> W tej scenie nie wierzę. Dobra, wiedziałam, że ta scena jest mega, ale nie wiedziałam, że ona się kończy tym, że <laughs> oni będą najlepszymi kumplami teraz.
Well, if you weren't planning on sucking the life out of the girl I love, I might.
<laughs> Stwierdzono, pisze, czy on właśnie wysiaduje jajeczko. <laughs> Nie przysięgam, nigdy nie czytałam, ani nigdy nie oglądałam Zmierzchu, ale wiem wszystko na temat Zmierzchu. Mówiłam wam, ostrzegałam was. Wiem wszystko na temat Zmierzchu.
No.
<laughs> Seahorse behavior.
Not even then.
Nie, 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 Bartek, ty nie rozumiesz. On sobie wysiaduje dziewczynę przyszłą w tym momencie.
But she could still change her mind, you know.
Then I'd let her go.
Ona i on, on i jajeczko. Dobra, czy ktoś nie rozumie, o co chodzi z tym jajeczkiem? Przyznajcie się szczerze na czacie, bo nie wiem, czy mam to wyjaśniać, czy to jest obvious dla wszystkich. Bo Zmierzch wyszedł jakiś czas temu. Wydawało mi się, że wszyscy... <laughs> Jakiś hobby pregnancy? Co? O mój Boże, nie wiecie. O, this is gonna be my pleasure, my fucking pleasure. Wyjaśnienie wam. Okej. <laughs> Okay. Hear me out. Wszyscy rozumiemy, nie mamy 5 lat. Nie, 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 nie. To nie chodzi o to, że czy macie 5 lat, czy nie. Tylko że to trochę spoiler zakończenia. Roch, ile lat temu wyszedł Zmierzch? Chyba możemy na luzie spoilować. Czy jakby Bella dostała okresu miesiąc później, to by się Jacob zakochał w podpasce? Nie, bo w tym świecie panuje determinizm i on, jakby to już jest zaplanowane, że to konkretne jajeczko będzie zapłodnione i nie ma innej drogi. Ono już po prostu istnieje w pewnej przyszłości, która jest i jest realna. Ludzie nieznający Zmierzchu rodzą się <laughs> codziennie. No i dobrze, i poznają go z tego streama. Czyli tak jak Bóg przewidział. Ja też nie dowiedziałam się o tym zakończeniu oglądając albo czytając Zmierzch. <laughs> Więc chodzi o to, że przez wszystkie książki w Belli kochają się i Edward, i Jacob. I ona na końcu wybiera Edwarda. I ona na końcu wychodzi za Edwarda i ona na końcu rodzi Edwardowi dziecko, które prawie ją zabija, bo jest wampirzym dzieckiem, a ona nie jest wampirką. Więc to dziecko ją praktycznie zżera od środka, łamie jej kręgosłup, to jest super gore w ogóle, ona to... Masakra. No więc po tym, jak rodzi to dziecko, a ona przeżywa tylko dlatego, że podczas porodu Edward w końcu zmienia ją w wampira, żeby przeżyła. Jakby oni są w ogóle geniusze. No, mormoni, no. A zaszli w ciążę, wiedząc, że jakby dziecko ją rozerwie od środka, jakby rodząc się. Nice, nie?
Więc w momencie, kiedy rodzi się ich córka, którą nazywają Renesmee, Jacob dostaje objawienia, olśnienia i orientuje się, że przez cały czas, kiedy uganiał się za Bellą, w ogóle nie był zakochany w Belli. Na Peruna dziękuję za suba. Chodzi o to, że wilkołaki w tym świecie mają coś takiego jak imprinting, że jak się zimprintują na kogoś, to wiążą z nim swoje losy i swoje uczucia na zawsze. I okazało się, że przez przypadek, nie wiem jak, do tego akurat nie doszłam, w jakiś sposób Jacob przez przypadek zimprintował się na przyszłe dziecko Belli, które ona już ma w formie jakby jajeczka gdzieś tam w sobie. I jemu się cały czas wydawało, że kocha się w Belli, ale tak naprawdę kochał się cały czas w jej przyszłej córce. I mówi jej to, uwaga, w doskonałym czasie, bo mówi jej to tuż po tym, jak to dziecko się rodzi. Więc to dziecko jest bobasem właśnie, które dopiero co wyszło z jej brzucha, a on przychodzi do Belli i mówi jej: ej, będę się kiedyś ruchać z twoją córką. A ona tak, no super, jest to bobas, trochę creepy. I choć co więcej, słuchajcie, ponieważ Renesmee jest wampirzym dzieckiem, to rośnie dużo szybciej. I na przykład po paru miesiącach ma już 10 lat. How convenient, prawda? I Jacob przez cały ten czas, jebany creep, cierpliwie czeka, aż będzie na tyle dorosła, żeby mogli być razem. Mhm. <laughs> Spring pisze, kurde, nienawidzę, kiedy przez przypadek na wieki zwiążę swoje losy z drugą osobą. Same. Zdarza się najlepszym, though.